Państwa na takim, powiedzmy, bardziej uroczystym akcie podpisania kolejnych umów o dofinansowanie modernizacji dróg gminnych i powiatowych w ramach tego wieloletniego programu przebudowy i modernizacji dróg gminnych i powiatowych. Dzisiejsza uroczystość jest możliwa dzięki temu, że z jednej strony Państwo złożyli wnioski o dofinansowanie tych dróg, a z drugiej strony wcześniej dofinansowane projekty wygenerowały pewne oszczędności i dzięki temu te kolejne drogi udaje się zrobić. Przy, ja niezmiennie i przy każdej z tych okazji bardzo się cieszę, że kolejne drogi na Warmii i Mazurach i Powiślu udaje się zrealizować, bo chociażby przy ostatniej dyskusji na temat finansowania dróg samorządowych okazało się bardzo dobitnie, jak wielki to, jak wielka to jest potrzeba, aby obok tych dróg głównych, autostrad, dróg ekspresowych, dróg krajowych, te, tam, ten proces modernizacji, ten proces unowocześniania naszego kraju zszedł także na, na, na ten niższy poziom, poziom dróg samorządowych, dróg gminnych, dróg powiatowych, które, którymi najczęściej przemieszczają, poruszają się nasi mieszkańcy. Z nich najczęściej korzystają w drodze do pracy, do szkoły i, i, i one wymagają naprawy, wymagają modernizacji, a przeważnie przekracza to możliwości finansowe samych samorządów, stąd jakby konieczna jest, konieczne jest wsparcie państwa w tym procesie. Myślę, że ta dyskusja, która wtedy się rozpoczęła, no ona będzie trwała i myślę, że uda się wypracować takie mechanizmy, które w większym jeszcze stopniu niż obecnie pozwolą na modernizowanie naszych dróg gminnych, dróg, dróg powiatowych. W dniu dzisiejszym będziemy, będę podpisywał umowy z dwoma powiatami, powiatem oleckim, powiatem giżyckim i z sześcioma gminami: gminą Szczytno, Płośnica, Dywity, Płoskinia, Kętrzyn i Iłowo-Osada oraz miastem Elbląg, więc też jakby powiatem <laughs> przy okazji. Dziękuję. Tak jest, dwa w jednym. Dziękuję Państwu wójtom, burmistrzom, panu prezydentowi, panom, pan, panu staroście za przybycie na tą dzisiejszą uroczystość. Ja myślę, że no już jakby przejdziemy do, do tego miłego, miłego aktu podpisania umów.
Prezydenta Elbląga.
Którego?
Prawo skargi do sądu i no, nie, to nie jest
Dzięki. piętnastego sierpnia.
Jeszcze raz.
Do podpisu zapraszamy gminy, przedstawicieli gminy Iłowo-Osada.